Radio Gdańsk. Słuchaj od rana.
Rozmowa kontrolowana.
Dzień dobry, witam w studiu.
Witam serdecznie.
Martwi się pan o finanse gminy?
Nie, nie martwię się o finanse gminy. Budżet gminy jest w bardzo dobrej kondycji. W ubiegłym roku zmniejszyliśmy zadłużenie z czternastu do jedenastu procent. To i tak jest świetny wynik, można powiedzieć dziewiczy, jeśli chodzi o ten wskaźnik w samorządach na Pomorzu i w Polsce. I jesteśmy przygotowani do realizacji wielu ważnych dla naszej gminy inwestycji.
No dobrze, a pojawiają się alarmujące doniesienia, że gminy mogą stracić miliony przez cofnięcie sześciolatków yy, ze szkół, no teoretycznie do przedszkoli. Na ile pan ocenia taką stratę w subwencji oświatowej przez ten ruch, biorąc pod uwagę, yy, że na przykład sześciolatki faktycznie nie pójdą do szkoły, tylko zostaną w przedszkolach?
Mhm. Ja myślę, że ta temperatura sporu medialnego i takich informacji, które do końca nie są faktami, nie sprzyja jeszcze takim kluczowym wyliczeniom. Jeśli będziemy...
Ale są gminy, które to jakoś policzyły.
Ja myślę, że jeśli będziemy, jeśli chodzi o gimnazję, jeśli chodzi o sześciolatków, jeśli chodzi o na przykład kwotę wolną od podatku, jeśli będziemy mieli ostateczne informacje, w jaki sposób to będzie realizowane i w jakim czasie, będziemy mogli się wypowiadać. Dzisiaj wszystkie tego typu spekulacje są jeszcze, myślę, nieuprawnione.
Ale w przypadku sześciolatków to nie są żadne spekulacje. Mamy ustawę, nowelizację ustawy oświatowej, która mówi, że nie ma obowiązku posyłania dzieci do szkół w wieku sześciu lat. Teoretycznie musimy sobie wyobrazić sytuację i wyobrażam sobie, że pan sobie to wyobraża, że sześciolatki zostają w zerówkach i w, w przedszkolach i nie idą do szkoły. I jak rozumiem, inne gminy, które wyliczają straty z tego powodu, no na tej podstawie to wyliczyły, a pan tego nie liczy?
Liczymy to oczywiście, jesteśmy do tego przygotowani. Myślę, że tutaj nie ma takich powodów do niepokoju. Nie są to kwoty, które mogą w jakiś sposób, powiedzmy, kluczowy wpłynąć na realizację budżetu. Otrzymamy informację o, o, o subwencji, pierwsze wyliczenie już mamy. Naprawdę nie, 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 nie niepokoimy się.
A jakieś takie zmiany, problemy organizacyjne?
Problemy organiz- organizacyjne to są zawsze elementy, które wpływają na rodziców, wpływają na mm, takie szerokie spektrum społeczne, ale myślę, że nie ma takich elementów, których, które nie byłyby w stanie do, nie bylibyśmy w stanie opanować. To jest spokojna, rzeczowa praca, odpowiednie oczywiście informowanie rodziców, nauczycieli, oczywiście troska o nasze grona pedagogiczne, ale to nie są rzeczy, które...
No właśnie, a propos grona pedagogiczne, ile nauczycieli trzeba będzie zwolnić z powodu tego ruchu?
Nie zakładamy zwolnień nauczycieli. Mamy tutaj e, bardzo dobrze, m, przeanalizowaliśmy stan skarszewskiej oświaty. Korzystaliśmy tutaj z pomocy firm doradczych i myślę, że takich kroków w chwili obecnej nie, nie, nie będzie.
Mhm. A pan jest zwolennikiem posyłania dzieci do szkół wcześniej czy później?
Panie redaktor, jestem ojcem dwójki dzieci, które poszły w wieku sześciu lat do pierwszej klasy. Nie widzę tutaj powodów do niepokoju jako ojciec, co jest, myślę, bardzo takim dobrym wskaźnikiem.
A dzieci są teraz w której klasie? Już przeszły jakiś cykl?
W, nie, nie, są w pierwszej, w pierwszej klasie, mają sześć i pół roku.
A, mhm.
Myślę, że nie ma tutaj takich problemów fizjologicznych związanych z tym, żeby nie posyłać dzieci do pierwszej, do pierwszej klasy. Myślę, że te dzieci być może troszeczkę gorzej znoszą ewentualne niepowodzenia w edukacji. Natomiast to jest decyzja rodzica. Mówię to jako, jako ojciec, nie jako, nie jako burmistrz.
Mhm.
Rozumiem. Ta no, ustawa o nowelizacji ustawy oświatowej daje dużą władzę taką, <clears throat> której przez <clears throat> przepraszam, kilka lat nie miał kurator oświaty. Między innymi kurator oświaty w jakimś sensie będzie mógł zablokować takie działania gminy, gmin jak likwidację, wygaszania, zamykania e, szkół. Czy w ogóle pan taki potencjalnie ma problem w Skarszewach? I też co pan sądzi o tym? Czy to jest tak, że jeśli jest pan właścicielem szkoły, to uważa pan, że to pan powinien decydować o tym, kto zamyka szkołę? Czy zamyka się szkołę? Czy yy, no, ktoś, jak ktoś taki jak kurator mógł, mógł, mógłby to blokować?
Panie redaktor, my doskonale znamy tą sytuację z tego względu, że przeanalizowaliśmy sytuację wszystkich naszych szkół i przedszkoli. I dzisiaj faktycznie możemy stwierdzić, że przez kilkanaście lat, porównując to z innymi samorządami, nie zlikwidowaliśmy żadnego przedszkola czy szkoły. Czy ta sytuacja, tak, czy ta sytuacja jest właściwa?
Pańscy poprzednicy?
Na dzień dzisiejszy nie planujemy żadnych takich zmian. Myślę, że decyzja burmistrza, decyzja władz samorządowych zawsze powinna być w konsultacji z mieszkańcami, z rodzicami i ewentualne decyzje w tej sprawie powinny być wynikiem wspólnych konsultacji, nie jednoosobowej decyzji. My tego nie przewidujemy, to chciałbym zdecydowanie podkreślić. Natomiast tutaj rola kuratora, jak rozumiem, pan redaktor stawia ją w sytuacji, w której on blokuje tego typu działania.
Znaczy może zablokować, tak? Dotychczas było tak, że po prostu jeśli samorząd podjął decyzję o likwidacji szkoły, no to oczywiście licząc się z ewentualnymi głosami krytycznymi, ale mógł to zrobić. Jak rozumiem, teraz będzie taka sytuacja, że kurator będzie mógł zablokować taką decyzję. To się wielu samorządom nie podoba.
Rozumiem, natomiast jak, jak, jak sądzę, taka decyzja kuratora będzie również przedmiot, będzie powstanie w wyniku odpowiedniej analizy danej sytuacji, jak każda inna decyzja administracyjna będzie ulegała, będzie podlegała jakiejś ocenie czy możliwości zaskarżenia. Nie chciałbym ten temat wchodzić, ponieważ dla nas jest to sytuacja obca, której zastosowania w chwili obecnej, czy z udziałem kuratora, bądź nie, nie przewidujemy.
A kwestia niżu demograficznego, jak w Skarszewach się rozwiązuje? Po prostu są coraz mniej liczne klasy i dzieci uczą się w mniejszych klasach?
My oddziały grupowaliśmy w momencie, kiedy okazało się, że te klasy są mniej liczne. Jest to oczywiście element zauważalny w sytuacji demograficznej Polski, bardzo trudnej oczywiście, jeśli chodzi o klasy łączyliśmy w większe, natomiast to i tak nie jest, jest zgodne z, z normami i myślę z komfortem dla dzieci, z komfortem dla ich rodziców i, i, i nauczycieli.
A co to znaczy oddziały grupowaliśmy? Mhm.
Natomiast mamy w miarę stabilną liczbę, która co roku pojawia się, liczbę młodych ludzi, młodych Polaków, skarszewiaków, która pojawia się w, w przedszkolach czy szkołach.
A tych skarszewiaków coraz więcej czy coraz mniej?
Od wielu lat jest to na stabilnym poziomie.
Mhm, to na szczęście nie jest to spadek. Samorządowcy, bo zresztą pan to już powiedział, obawiają się też utraty wpływu z podatku P I T, jeśli podwyższona zostałaby kwota wolna od podatku. Nie mamy, nie ma żadnego projektu, ale wiadomo, że po orzeczeniu Trybunału i tak ta kwota musi e, wzrastać. E, Pan się tego obawia? Rozumiem, powiedział mi pan, że nie policzył pan tego jeszcze, ale czy z punktu widzenia funkcjonowania takiego miasta jak Skarszewy to może być poważny ubytek, o ile oczywiście nie będzie jakiegoś systemu rekompensat z budżetu państwa?
Tak, ponieważ z tego względu, że nie ma jeszcze tutaj ostatecznej informacji czy projektu, który by regulował te rozwiązania, ewentualne rekompensaty, trudno o, to mówi, o tym szczegółowo mówić. Ja też chciałbym uniknąć takiego emocjonowania się charakterystycznego w mediach, jeśli chodzi o to, co będzie lub też może być. Nie wiemy tego, co będzie, czy może się stać, więc jak będzie już na stole bardzo konkretna ustawa czy konkretne decyzje, wtedy będziemy musieli siąść do stołu, do, do rozmowy, zastanowić się, co musimy zrobić w tej sytuacji.
No wie pan, bo te obawy chyba mają głównie doświadczeni samorządowcy, tacy, którzy są długo w samorządzie i różne rzeczy już jakby przeżywali, tak?
Nie obawiam się tego.
Różne zadania dostawali od państwa od wielu, wielu lat i, i często za tymi zadaniami nie szły e, środki. To chyba stąd to głównie e, wynika ta obawa.
Taki doświadczony samorządowiec, można powiedzieć, zatwardziały czy zasiedziały, zawsze wzbudza moje, moje emocje, raczej negatywne, więc ja nie obawiam się tak, że ta kwestia, no mieliśmy takie tutaj akurat też trudne sytuacje w wielu samorządach na Pomorzu, więc nie sądzę, żeby to była kwestia y, przymiarek, które wynikają z doświadczenia lub nie, ale z bardzo profesjonalnej, rzeczowej oceny tego, co się może stać.
Że za długo? Mhm. Jesteście gotowi na zorganizowanie wypłat pięciuset złotych e, na dziecko? Bo ostatnio e, Henryk Kowalczyk, szef Komitetu Stałego Rady Ministrów, mówił, że potrzeba jeszcze jego zdaniem właśnie takich jakby konsultacji z samorządowcami. Czy samorządy dadzą radę no, organizacyjnie i wypłacać te pieniądze?
Oczywiście, że dadzą radę. To nie jest jakieś, panie redaktor, przedsięwzięcie, które mogłoby onieśmielać ośrodki pomocy społecznej. W tej kwestii trwają już konsultacje realizowane w, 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 łącznie z, z GOPS-ami czy z MOPS-ami, więc to nie wydaje mi się w jakikolwiek sposób emocjonujące.
Mhm. A podoba się panu ten, ta forma wspomagania rodziny, która jest y, przygotowywana?
Tak, podoba mi się, ponieważ ona po pierwsze jest bezpośrednim wsparciem wielu rodzin, które mają olbrzymie problemy z wychowaniem dzieci, z, z zabezpieczeniem tych środków pieniężnych na wychowanie dzieci. To oznacza, że mm, wartość jakby wynagrodzeń jest ciągle w Polsce za niska, szczególnie w takich środowiskach, mniejszych gminach, nie mówię o wielkich miastach, a z drugiej strony, jak rozumiem, intencją ustawodawcy jest to, aby po-, zwiększyć tutaj mm, popyt, obudzić taki rynek, pobudzić rynek wewnętrzny, ponieważ te pieniądze, które otrzymają rodziny, będą z automatu wydane na najpotrzebniejsze rzeczy. One nie zostaną ulokowane w funduszu inwestycyjnym gdzieś tam na Cyprze, ale zasilą polską gospodarkę, która wróci w podatkach.
A myśli, a myśli pan, że docelowo to będzie tak y, też skutek taki, że mniej pieniędzy będzie wydawanych na pomoc społeczną, czy nie? Niż dotychczas?
Nie, dlaczego? Nie, dlaczego?
No, że może po prostu część rodzin, której, Które skorzystają z pomocy pięćset plus, jakby e, będą mniej potrzebowały takiej bezpośredniej pomocy socjalnej.
W małym stopniu. Ja, ja rozmawiałem o tym z naszymi specjalistami. W małym stopniu to z, oczywiście w, po, po, z, pogorszy sytuację tych osób, które są beneficjentami pomocy społecznej. Nie obawiam się tego. Raczej traktuję to pozytywnie.
Nie pogorszy, polepszy chyba.
Mówi pani redaktor, że to po-, pogorszy jakby wysokość świadczeń poprzez zwiększenie tego.
Nie, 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 nie. Mówię, że rodziny, które będą miały wsparcie z tego tytułu, może będą m- m- zmuszone mniej korzystać z innych form pomocy społecznej.
O tym samym, o tym samym mówimy. Nie, nie obawiam się tego.
A pan dawałby gotówkę czy kartę z, na zakup określonych produktów?
Jest to przewidziane oczywiście, dowie-, dowiedzieliśmy się ostatnio, że jest również przewidziana taka forma pomocy rzeczowej. To jest jakby trudniejsze troszeczkę, jeśli chodzi o wykonawstwo, ale nie niemożliwe i myślę, że tutaj
Ale pan dawałby gotówkę takim rodzinom, czy, rodzinom, czy nie? Takim w ogóle rodzinom.
Panie redaktor, być, być gotówkę oczywiście, ponieważ każdy człowiek jest wolny, musi decydować o tym, w jaki sposób realizuje swoją wizję utrzymania rodziny. Natomiast w jakichś tam trudnych, uzasadnionych przypadkach, kiedy mamy do czynienia z, z pewnymi problemami społecznymi, tak, wtedy możemy mówić o pomocy rzeczowej.
Jak liczno? Ma pan Straż Miejską w, Straż, w Skarszewach?
Nie jestem wielkim przeciwnikiem Straży Miejskiej.
A czy nie będzie pan powoływał Straży Miejskiej?
Nie, oczywiście jest to nie, nie, nie bezpodstawne.
A kto zajmuje się e, takimi m, drobnymi interwencjami, na które nie jeździ policja? Taki mamy teraz przykład, Straż Miejska będzie powoływana w mojej gminie w Kolbudach. I między innymi jest właśnie taki argument, że brakuje takich ludzi, którzy dokonywaliby takich drobnych interwencji.
Ale co znaczy drobne interwencje? Bo są straże miejskie, które roznoszą decyzje podatkowe, tudzież nękają staruszki, które handlują, handlują kwiatami czy zniczami.
No nie, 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 nie myślałam o decyzjach podatkowych. <laughs>
No to jest, ja rozumiem, oczywiście w, w sensie formalnym Straż Miejska ma inne zadanie, natomiast my robimy to normalnie, czyli mamy, po, mamy komisariat, mamy posterunek policji, który wspomagamy w tym roku, współfinansowaliśmy zakup samochodu dla policji radiowozu. Mamy również wspólne inwestycje, jeśli chodzi o monitoring i rozbudowę sieci monitoringu na terenie miasta. I tyle. Straż Miejska nie wydaje mi się uzasadnionym bytem w Skarszewach, a jeśli chodzi o inne miasta, nie czuję się upoważniony, żeby się wypowiadać.
Dobrze, i na koniec takie pytanie, jak burmistrz Skarszew ocenia nową sytuację polityczną w kraju?
Burmistrz, part...
Zmianę władzy, tego, co się dzieje w Sejmie i w polityce?
Burmistrz Skarszew twierdzi, że partią burmistrza Skarszew są Skarszewy i na tym się będzie koncentrował. Z okazji Tak, z okazji zakończenia pierwszego etapu rewitalizacji murów obronnych, iluminacji tych murów, mieliśmy bardzo piękną imprezę.
To tak jak w Gdyni zupełnie.
Za pośrednictwem Chorągwi Huzarskiej w Gniewie otrzymaliśmy taki list przypowiedni i pod tym listem podpisali się politycy różnych opcji, PiSu i Platformy, nawet S L D, którzy zapowiedzieli, że będą robili wszystko, żeby wspierać odbudowę i rewitalizację dawnej stolicy województwa pomorskiego, czyli Skarszew, do której bardzo serdecznie Państwa zapraszam. Miasto z olbrzymią historią.
Jestem ignorantką, bo tego nie zanotowałam z historii.
Wspaniała historia. Tutaj Józef Wybicki podjął pierwszą pracę. Tutaj mamy wspaniały kompleks murów obronnych, miasto założone przez Joanitów. Ja mogę tak mówić przez piętnaście minut oczywiście.
Ile potrzebuje pan na to pieniędzy, na taką rewitalizację pełną?
Sam projekt rewitalizacji w ramach R P O to jest około ośmiu milionów złotych. Tutaj staramy się o takie pieniądze, ale oprócz tego ze względu na brak aktywi- takiej aktywności inwestycyjnej w ostatnich latach musimy wydać kwotę około dwudziestu milionów złotych w różnych inwestycjach, jeśli chodzi o rozbudowę sieci wodno-kanalizacyjnej, modernizację kotłowni, rewitalizację miasta, budowę hali widowiskowo-sportowej. Jesteśmy do tego przygotowani i zrobimy to oczywiście dzięki dobrej współpracy i z samorządem województwa, i z powiatem.
A z których pieniędzy, czy na co szczególnie chciałby pan skorzystać, jeśli chodzi o te unijne pieniądze w tej nowej perspektywie?
To jest, do końca stycznia składamy wniosek do programu operacyjnego Infrastruktura, Infrastruktura Środowisko, czyli rozbudowa bu-, oczyszczalni ścieków, budowa sieci kanalizacyjnej. To są bardzo duże pieniądze. Z drugiej strony regionalny program operacyjny, czyli, czyli rewitalizacja, no i również programy celowe, na przykład Ministerstwo Sportu, jeśli chodzi o, o hale. Przemyśleliśmy to, wiemy dokładnie, jak to zrobić i ten plan inwestycyjny sprawi, że Skarszewy staną się, proszę mi wierzyć, takim Kazimierzem nad Wietcisą. Zresztą pierwsza nazwa Skarszew to jest Szyjne Eke, przepiękny zakątek i takim właśnie Skarszewy będą już dzisiaj. Serdecznie zapraszam.
Jak Państwo słyszą, świetny P R-owiec Skarszew, pan burmistrz.
Nie tylko P R-owiec, to są inwestycje i zmiana naszego miasta.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Rozmowa kontrolowana.
Radio Gdańsk. Słuchaj od rana.